No i koniec, kurde, na dzisiaj. Udało się to opieprzyć wszystko jakoś. Ale tak wali, że masakra. A kurczę. Nic chyba, muszę się iść przejść z psami gdzieś na spacer, bo no, okna pootwierane wszystkie. Tak się zgrzałem, że się ze mnie po prostu leje. Uff, masakra. Gorąco w chuj. No ale jakoś to najważniejsze, że się udało. A to jest pewnie gdzieś mniej więcej połowa, więc trzeba będzie jeszcze jedno podejście zrobić do reszty. Więc pewnie jutro od nowa trzeba będzie układać. Układać na tych, albo te pozbierać. Nie, na tych się pewnie poukładam. Nie wiem w sumie. Zobaczymy. Nic, na, na dzisiaj koniec.